Rozdział pierwszy. Lodówka pełna niespodzianek. Był wczesny poranek. Ola przeciągnęła się leniwie. Ziewnęła tak szeroko, że aż kot siedzący na parapecie przeraził się, że chce go pożreć. Dziewczynka poczłapała do kuchni, jeszcze na pół śpiąca. Otworzyła lodówkę, myśląc tylko o jednej rzeczy. Napić się chłodnego mleka. Ale zamiast kartonu z mlekiem zobaczyła żyrafę w różowej piżamie w zielone kropki. A, potwór! Krzyknęła dziewczynka i natychmiast zatrzasnęła drzwi z hukiem. Auć, to bolało! Dobiegło zza lodówki. Ola zamarła. Serce waliło jej jak młot. Bo to tylko sen. To na pewno tylko sen. Wyszeptała i, nie dowierzając własnym oczom, otworzyła lodówkę raz jeszcze. Żyrafa dalej tam była. Stała wciśnięta między półki, a na głowie miała przyklejony plasterek szynki. Ała, możesz być bardziej delikatna w zamykaniu? Jęknęła, bo Ola w panice znowu trzasnęła drzwiami. To niemożliwe! Dziewczynka złapała się za głowę. W lodówce powinien być jogurt, masło, a nie żyrafa w piżamie. Jej miejsce jest w zoo. Jeszcze raz uchyliła drzwi i szybko je zamknęła. Auć! Rozległo się ponownie. Żyrafa krzywiła się coraz bardziej. A przestań mnie tymi drzwiami po głowie tłuc! Zawołała w końcu. Ola aż usiadła na podłodze z wrażenia. Po chwili wstała, otrząsnęła się i otworzyła lodówkę na oścież. To ty mówisz? Zapytała, rozdziawiając buzię. A co? Myślałaś, że tylko mleko może mieć coś do powiedzenia? Prychnęła żyrafa, poprawiając piżamę. Wpadłam tu przez dziurę w śnie. Przez co? Ola zmarszczyła czoło. Żyrafa spojrzała na nią poważnie, choć śmiesznie wyglądała z tym plasterkiem szynki na czole. Dziura w śnie. To takie pęknięcie między światem snów a światem rzeczywistym. Lodówka twojej mamy stała się bramą, bo ktoś w tym domu śnił wyjątkowo mocno. A śnił o zjedzeniu żyrafy. Ola zachichotała. Ha, to pewnie mój brat Krzyś. On ciągle jest głodny. Mówię ci, on by zjadł nawet konia z kopytami. Albo żyrafę.
Żyrafa spojrzała niepewnie. To bardzo niepokojące, mruknęła, kuląc uszy. Ale spokojnie, Ola klasnęła w dłonie. Musimy cię stąd zabrać, zanim Krzyś naprawdę się obudzi i zacznie szukać śniadania. Naprawdę byś mi pomogła? Oczy żyrafy rozbłysły nadzieją. A mam inne wyjście? Ola podparła się pod boki. Jakby nie patrzeć, to moja lodówka. Nie mogę w niej trzymać zaklinowanej żyrafy w piżamie, prawda? A mama by mnie chyba wysłała do okulisty. Żyrafa uśmiechnęła się szeroko, a jej zęby błysnęły jak perełki. To cudownie! Nazywam się Gustawa, przedstawiła się. A ty? Ola, ale moi przyjaciele mówią na mnie Ola Swawola, bo nigdy nie usiedzę w miejscu. Odpowiedziała dziewczynka, podając rękę. Żyrafa ostrożnie podała jej kopytko. I tak zaczęła się ich niezwykła przygoda. Od lodówki pełnej niespodzianek i żyrafy, która koniecznie chciała znaleźć drogę powrotną do swojego snu. Rozdział drugi. Wędrówka przez sny. No dobrze, powiedziała Gustawa, strosząc piżamę w zielone kropki. Żeby odnaleźć dziurę w śnie, musimy wejść do snów. Że co? To jakieś masło maślane. Ola spojrzała na nią, jakby właśnie usłyszała, że będą wspólnie latać na odkurzaczu. Do snów? Jak to się robi? Żyrafa uśmiechnęła się tajemniczo. Zaufaj mi, to bardzo proste. Wystarczy zamknąć drzwi lodówki, dotknąć jej klamki i pomyśleć o portalu do snów. Brzmi jak bajka, parsknęła Ola. A żyrafa w lodówce nie brzmi jak bajka, odparła Gustawa, unosząc brew. Ola uśmiechnęła się szeroko. No dobra, spróbujmy. Dziewczynka zamknęła drzwi lodówki. Położyła rękę na klamce i wyobraziła sobie wielki, magiczny portal do snów, który wiruje fioletową energią. I nagle, buch! Z klamki wyskoczyła chmura brokatowych iskier. Kuchnia zawirowała, a Ola wraz z żyrafą wpadły do czegoś, co przypominało ogromną, wirującą bańkę mydlaną. Ua! Krzyknęła Ola, frunąc w dół razem z Gustawą. To lepsze niż zjeżdżalnia w wesołym miasteczku. I nagle bum! Wylądowały na czymś miękkim i słodkim. Przed nimi wznosiła się wielka góra, zrobiona z urodzinowego tortu.
Czekoladowe zbocza połyskiwały w słońcu, a zamiast kamieni rozsypane były kolorowe drażetki. Na samym szczycie błyszczała świeczka, większa od drzewa. O rany! Zachwyciła się Ola. Chyba trafiłyśmy na urodziny olbrzyma. Nagle obok nich pojawił się chłopiec z czapeczką urodzinową. Śnił właśnie, że wspina się po tej tortowej górze, ale utknął w kremie. Pomocy! Czekolada pożera moje buty! Wołał, machając rękami. No to do dzieła, powiedziała Ola. Trzeba go jakoś wyciągnąć. Wspinali się razem. Ola pomagała zachować żyrafie równowagę na śliskim lukrze, a Gustawa podawała jej szyję jak drabinę. Dziewczynka badała grunt i pokazywała, którędy łatwiej się wspinać, a żyrafa w końcu złapała za kołnierz koszulki i podniosła chłopca, żeby ten nie ugrzązł w kremie. Dzięki wam! Ucieszył się chłopiec, gdy dotarli na szczyt. Sam bym nigdy nie dał rady i nie zdążyłbym na swoje urodziny. Gustawa westchnęła z dumą. Widzisz, Olcia? Współpraca to klucz. Wprawdzie przejścia do mojego snu tu nie ma, ale przynajmniej czegoś się nauczyłyśmy. Dokładnie, przytaknęła dziewczynka i razem wskoczyły z powrotem w wir snów. Tym razem wylądowały w kolorowym miasteczku, zbudowanym całkowicie z klocków Lego. Każdy domek miał ściany z czerwonych i żółtych klocków, a dachy świeciły zielenią i błękitem. Drzewa wyglądały jak zielone kulki nabite na brązowe patyczki, a na ulicach jeździły małe autka z plastikowymi oponami, które terkotały radośnie, kiedy mknęły po nierównych płytkach drogi. Wow! Ola rozdziawiła buzię. To moje marzenie. Wygląda jak Legoland. Na chodniku obok bawiły się figurki ludziki. Jedne miały czapki strażackie, inne kapelusze piratów, a kilka jeździło na rowerkach, które wyglądały jak poskładane z trzech części. Co chwilę ktoś się rozpadał na kawałki, główka tu, rączka tam i natychmiast śmiał się i składał na nowo. Po chwili zobaczyły dziewczynkę, która próbowała zbudować zamek, ale za każdym razem, gdy kończyła jedną wieżę, inna się rozpadała.
To bez sensu, jęczała. Nic mi się nie udaje, ciągle mi się rozsypuje. Może trzeba cierpliwości, zaproponowała Gustawa. I trochę śmiechu, dodała Ola. Patrz, ja zbuduję wieżę na twojej wieży. Dziewczynka zachichotała, a razem zaczęły budować. Kiedy zamek się przewrócił, Ola klasnęła w dłonie. Hurra! Budujemy od nowa! Mogłabym to robić w nieskończoność. I tak nauczyły śniące dziecko, że błędy to część tworzenia. W końcu dziewczynka wzruszyła ramionami i powiedziała: W sumie to nawet fajnie, że mogę próbować jeszcze raz. Nudno by było, gdyby za pierwszym razem mi się udało. Brawo! Zaśmiała się Ola i razem z Gustawą wskoczyły w kolejny portal w poszukiwaniu przejścia. Tym razem znalazły się w środku ogromnego zegara. Wskazówki były wielkie jak wieżowce i poruszały się w rytm muzyki, której źródła nie było widać. Na jednej z przekrzywionych zębatek siedział starszy pan i nucił pod nosem melodię. Oho! Zawołała Ola. Ale tu niebezpiecznie. Wyglądają, jakby chciały nas zmiażdżyć. I faktycznie, wskazówki zaczęły pędzić coraz szybciej. Ola z Gustawą pobiegły, by się schować, ale wtedy zegar przyspieszył jeszcze bardziej. Szybciej, doganiają nas! Krzyknęła Ola. Ale żyrafa nagle stanęła i powiedziała: Poczekaj, zatrzymajmy się. Czyś ty zwariowała? One nas przygniotą. Zaufaj mi, chyba wiem, jak to działa. Ola stanęła obok niej, choć serce biło jej jak szalone. Ale stało się coś niesamowitego. Wskazówki zwolniły. Zegar uspokoił się, a muzyka zrobiła się cicha i przyjemna. Starszy pan skinął głową. Czasem w życiu trzeba zwolnić, odzyskać kontrolę nad czasem, bo gdy żyjemy w pośpiechu, czas przelatuje nam przez palce, a gdy zwalniamy, możemy cieszyć się każdą sekundą, rzekł łagodnie. Ola uśmiechnęła się. To prawda. Czasem, gdy się śpieszę i nie mam chwili wytchnienia, by usiąść i poobserwować świat w spokoju, to nawet nie wiem, kiedy dzień zdążył zmienić się w noc.
Gustawa uśmiechnęła się szeroko. Dokładnie tak. To ważna lekcja. A teraz chodź, bo chyba jesteśmy bliżej niż dalej, by znaleźć moje przejście. I razem, trzymając się za ręce, wskoczyły w kolejny wir snów, gdzie czekała ich ostatnia przygoda. Rozdział trzeci. Dziura w śnie. Ola i Gustawa wypadły z kolejnego portalu, koziołkując w powietrzu jak liście na wietrze. Nagle zatrzymały się na miękkiej poduszce, a przed ich oczami rozciągnęło się coś zupełnie niezwykłego. Ogromny wir kolorów. Wyglądał jak tęczowa rzeka unosząca się w powietrzu, a jego barwy tańczyły i skrzyły się, zmieniając się co chwilę. Raz przypominały zachód słońca, raz kolorowe kredki, a raz tęczę po deszczu. Wir kręcił się wysoko nad przepaścią, a jego brzeg wirował niczym brama prowadząca do innego świata. To właśnie ona, szepnęła Gustawa z powagą. Dziura w śnie. Jeśli przez nią przejdę, wrócę do swojego świata. Ale jak się tam dostaniemy? Zapytała Ola, spoglądając na ciemną, szeroką przepaść pod nogami. Nie ma żadnego mostu. Żyrafa skinęła głową. Musimy go zbudować same. Ale nie ze zwykłych desek czy kamieni. Zbudujemy most z elementów snów, które zebrałyśmy po drodze. Ola klasnęła w dłonie. O, to będzie super! Rozejrzały się i już po chwili zaczęły znajdować pierwsze części. Najpierw pojawiły się kawałki tortu z pierwszego snu. Pyszne, czekoladowe bloki, które świetnie nadawały się na fundament. Pamiętasz, Ola? Powiedziała Gustawa. Współpraca. Ja układam, a ty wskazujesz, gdzie najlepiej je postawić. Jasne, uśmiechnęła się dziewczynka. Potem dołączyły klocki Lego z drugiego snu, kolorowe cegiełki, które wspaniale łączyły się z tortowymi warstwami. Ola cierpliwie dopasowywała je jedna po drugiej, a gdy coś się rozpadało, składała od nowa. No widzisz, powiedziała, cierpliwość się opłaca. Na końcu z trzeciego snu zaczęły spadać złote nuty muzyki, które układały się w świetliste schodki. Gdy tylko próbowały biec za szybko, nuty rozpadały się w powietrzu. Ale kiedy zatrzymywały się, oddychały głęboko i szły powoli. Nuty spokojnie układały się na swoim miejscu.
Ale ze mnie gapa, rzekła Ola. Znowu zapomniała, że czasem trzeba się zatrzymać, żeby wszystko się poukładało. Krok po kroku, kawałek po kawałku, most stawał się coraz dłuższy i piękniejszy. Pachniał czekoladą, mienił się kolorami klocków Lego i połyskiwał muzyką. W końcu połączył brzeg przepaści z wirującą dziurą w śnie. Udało się! Zawołała Ola. Mamy most! Gustawa spojrzała na dziewczynkę z wdzięcznością. Dziękuję, Olu. Gdyby nie ty, nigdy bym nie wróciła do swojego świata i pewnie bym zamarzła w tej twojej lodówce. Albo Krzyś by cię zjadł. Odparła z uśmiechem Ola, przytulając żyrafę za szyję. Ale to też twoja zasługa. Współpraca, cierpliwość i trochę zwolnionego tempa. To nas uratowało. Żyrafa skinęła głową i uśmiechnęła się mądrze. Pamiętaj, sny uczą nas więcej niż się wydaje. To lustra duszy. Odbijają nasze pragnienia, lęki i nadzieje. Kiedy uczymy się je rozumieć, potrafimy dostrzec rzeczy, których oczy nigdy by nie zobaczyły. Dziewczynka poczuła ciepło w sercu. Będę pamiętać, szepnęła. Żyrafa zrobiła krok na most, potem kolejny i jeszcze jeden. Gdy dotarła do wiru, odwróciła się, pomachała kopytkiem i hop! Zniknęła w kolorach. W tej samej chwili lodówka w kuchni otworzyła się z hukiem. Ola wypadła z niej prosto na zimną podłogę z przyklejonym do czoła plasterkiem szynki. Auć! Jęknęła, pocierając łokieć. Rozejrzała się dookoła. Lodówka wyglądała zwyczajnie. Półki z masłem, mlekiem i słoikiem ogórków. Po żyrafie nie było ani śladu. Dziewczynka westchnęła i uśmiechnęła się do siebie. Może i ta lodówka jest zwykła, pomyślała, ale teraz wiem, że nawet w najprostszych rzeczach może kryć się coś niezwykłego. I pobiegła po miseczkę płatków, bo w końcu każdy bohater, nawet ten, który podróżuje przez sny, potrzebuje porządnego śniadania.